Są na dole, schodzą na dół, schodzą na dół, schodzą na dół.
Dziwne. O kurwa, ale widzieli nas wszystkich, nie?
Widzieli nas. Tak, widzieli jak.
Dobra, chodźcie, chodźcie, buty, już palcie buty, spalcie buty, już spalcie buty, spalcie buty. Ta, są tam dużo ich tam, jest tam ich tam dużo, jest ich tam dużo, jest ich tam dużo.
Idą tam jeszcze.
Stak, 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 głęboko, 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 głęboko.
Musicie wejść, wejście, wejście, wejdźcie, wejdźcie.
Musicie przejdźcie, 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 przejdźcie przez te moby, przejdźcie przez te moby, przejdźcie przez te moby, przejdźcie przez te moby, poty spijcie, odpalcie, przepalcie się jak musicie. Przejdźcie przez te moby, przejdźcie przez te moby. Healera im zabicie, przejdźcie przez te moby, przejdźcie przez te moby, przejdźcie przez te moby, przejdźcie przez te moby.
My leżymy cztery osoby.
Jakieś healerzy żyją? Daleko, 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 nie w moby.
Jeden żyje, Wander żyje.
Dobra, Wander, Wander, żyje, żyje, odleczaj, odleczaj. Łuk z tyłu, łuk z tyłu, łuk z tyłu, zabicie łuka, zabicie łuka. Zabicie łuka.
Bije, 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 bije.
Śpi. Już śpi.
3 sekundy będę staka ściągał, 3 sekundy będę staka ściągał.
Leży.
3, 2, 1, stak, stak z tych dwóch, stak z tych dwóch, stak z tych dwóch, stak z tych dwóch.
Big Grizzly, Big Grizzly Hill.
Stak z tych dwóch, stak z tych dwóch, stak z tych dwóch, stak z tych dwóch.
Big Grizzly Hill.
Big Grizzly, dobra, Big Grizzly Hill.
Big Grizzly Hill.
Gońcie, gońcie.
Trzymam ich. Łapę, trzymam ich.
Zabijcie tego Grizzly'ego, Grizzly'ego zabijcie, Grizzly'ego, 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 Grizzly'ego. Ogłuszam, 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 ogłuszam. I teraz Grizzly, git, git,
Nice.
Leży.
git, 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 git.
Teraz miecz, miecz między nami.
Hyperkluba, Hyperkluba,
Uważajcie, bo Łupaszak podcina.
Judy, Judy, dasz, Judy.
Hyperkluba, Hyperkluba.
Powalili mnie, powalili mnie.
Gidi,
Dobra, dobra, dobra. 3 sekundy łapię tego miecza. 3, 2, 1, miecz, miecz.
Odcina. Znaczy,
Git.
Śpi.
upuszczaj będę. Coś robię.
Bije, bije go.
Idźcie tamtego, bo on tam będzie lutował tylko.
Ja muszę się zresetować. Wiecie.
Tak, zerwijcie.
Upuszczak.
Tam jest mob.
Upuszczak 40 HP spierdolił.
Dobra.
Trudno.
Musiałem zerwać moba.
Dobra.
Ratujcie naszych.
Ja będę podnosił zaraz, bo mam heala wykup.
Mhm.
Ja też.
To
Jak ktoś
Nie wiem.
muszę agro.
ma heala, to możecie mi dać. Jak ktoś ma heala, to możecie mi dać też.
Ja potrzebuję z tego skończyć agro i zaraz będę też podnosił.
Ja też muszę agro skończyć.
Tam mam.
Mam dla was taką poradę, jak gracie DPS-em, nie musicie kręcić się jak gówno w trawie, bo Albion jest taką grą, w której nie polega na dodge'owaniu skilli przeciwnika, bo macie 140 i 160 pingu, więc lepiej kurwa normalnie
Wander podnoszę Wander.
Nie, ja go podniosłem, ja go podniosłem.
starajcie się używać.
Dobra.
Dobra, zmieniam skilla.
To ja grubego podnoszę.
To, że wy na tej bramie zostaliście, to też jesteście
Więc
On tu staka złapał, nie, on tu staka złapał,
kurwa
Ale też skille zostały złapane tam, bo po pierwsze zostaliśmy podrzuceni przez topór, a po drugie tank nas złapał wruta.
to my byliśmy cały w staku. Tak.
Ja
coś się ogólnie...
Ja nie mogłem nic zrobić, przerwali mi nawet kas.
też nie mogłem się tam ruszyć. Dobra, za 12 sekund.
Nie.